A więc masz już hamak, masz tarp, lubisz las i idziesz na kilkudniową wyprawę. Chciałbyś gdzieś po drodze przenocować w lesie. Przychodzi pan leśniczy, grozi palcem, tylko pole biwakowe albo schronisko. Uff. W zasadzie nie da się legalnie zanocować w lesie. Nie ma opcji. To po co sprzedają te wszystkie graty? A, za granicą. No niby za granicą można. Ale, ale. Do listopada zeszłego roku był prowadzony program pilotażowy, który, e, w ramach którego wyznaczono tereny, gdzie było legalnie można e, przenocować pod chmurką. E, wystarczyło zgłosić taką chęć. <laughs> Głupku mały. Program się jednak skończył. W ramach tego programu wyznaczono tereny, na których można było biwakować i oznaczono je w banku danych o lasach. To jest taka strona i jak również apka, gdzie można sobie yy, znaleźć różne informacje o lasach. I te pilotażowe obszary były zaznaczone na pomarańczowo. Na stronie lasów yy, opisali, jak do tego się doklikać.
Teraz w ramach nowych wytycznych do maja mają zostać wyznaczone we wszystkich nadleśnictwach docelowe obszary. Jak się domyślam, też zostaną umieszczone na tej mapie. W ramach programu każdy na legalu będzie mógł teraz bez zgłaszania i tłumaczenia przekimać pod chmurką, a ja przejdę przez tą kałużę. Do dziewięciu osób, do dwóch nocy można na takich terenach sobie biwakować w cywilizowany sposób. Pięknie. Nadal jednak nie palimy ognisk w miejscach do tego nieprzeznaczonych i, i nie śmiecimy. A ja tymczasem chyba się zgubiłem. Program nazywa się Zanocuj w lesie, a wszystkie informacje znajdziemy na e, stronie Lasów Państwowych. Są tu jakieś pytania i odpowiedzi. Jest ten cały regulamin. Wszystko tu jest. Pies zbiera patyki. Jest tylko jeden haczyk, bo ja tu widzę, że dwudziestego czwartego lutego tutaj wrzucili, że wszystko jest i wszystko będzie, ale za bardzo tego nie ma. Te obszary będą wyznaczone dopiero do końca kwietnia.